Katarzyna Rodacka. Głos w słuchawce mówi mi, że umrę. Żyjesz?
A powinienem nie?
Jak tam sprawy rodzinne? Pozamykane?
Brat wciąż mnie poniża. Żona chyba dalej mnie kocha, nie wiem. Chociaż ostatnio kłócimy się bez powodu. Mama się martwi, spędzam coraz więcej czasu z dzieckiem. Naprawiłem ostatnio wreszcie zlew. Nargis prosiła mnie o to już kilka miesięcy temu.
Świetnie. Czyli powoli, ale do przodu. Zbliżamy się do końca. Bardzo zależy ci na bohaterstwie?
Chciałbym, żeby nie bolało. Żeby Nargis potem mogła już bezpiecznie wychodzić na ulicę. Żeby moje dziecko mogło iść do szkoły i żeby nikt nie krzyczał za nim, że jego ojciec był zdrajcą.
O znieczulenie to możesz prosić dentystę. Przeszłości też nie da się wymazać. Ja nic nie obiecuję, oprócz tego, że to się wydarzy już wkrótce. Ale dobrze, postaramy się, żeby było krótko, co nie oznacza, że bezboleśnie.
Miałbym też prośbę.
Prośbę.
List.
List?
No taki, co czasem wysyłacie. Gdybyście mi to mogli na piśmie dostarczyć.
Będzie to dla ciebie bardziej wiarygodne? Nie wierzysz mi, że cię zabijemy?
Potrzebuję do wniosku o relokację. Zapłacę ile trzeba.
Zapłacisz. I to już wkrótce. Najwyższą cenę.
Dziesięć tysięcy? Zależałoby mi, żeby był podpisany przez waszego dowódcę. Napiszcie proszę, że jestem kolaborantem, zdrajcą, śmieciem, że nigdy mi tego nie wybaczycie, że będziecie nękać moją rodzinę nawet i po mojej śmierci. Najlepiej napiszcie, że zginę za tydzień.
Że zginiesz za tydzień. Zobaczę, co da się zrobić.
Mój wujek został zamordowany w dwa tysiące szóstym roku. Pracowaliśmy razem. Najpierw kursowałem z domu do pracy praktycznie codziennie. Potem zaczęło robić się niebezpiecznie. Co jakiś czas po drodze ktoś rzucił w mój samochód kamieniem. Kierownictwo uznało, żebym wracał do domu rzadziej, a jeśli już muszę, to najlepiej za każdym razem inną drogą. Za każdym razem o innej godzinie. Za każdym razem czujnie. Za każdym razem klucząc i próbując zmylić trop. Za każdym razem umierałem ze strachu. W końcu postanowiłem zamieszkać w bazie wojskowej, w której pracowałem. Mój wujek zrobił podobnie.
Co miesiąc mieliśmy cztery dni urlopu. Pewnego dnia chciałem odebrać te wolne dni, ale wujek powstrzymał mnie, mówiąc, że najpierw on pojedzie odwiedzić rodzinę, a ja pojadę, jak on wróci. Miał przyjechać po czterech dniach. Piątego dnia dowiedziałem się, że nie żyje. Dostał trzydzieści strzałów. Nad bazą, gdzie codziennie czarne niebo jasno grzmiało, rój gwiazd wylewał się nad góry strugą światła białą i księżyc jak dreszcz strachu powolutku piął się w górę, a pod nim łuna jasna złota, straszna i ponura. Zamykam oczy myśląc, czy ty też to samo widzisz, czy może ten sam sen już śnimy i wszystko jest na niby. Za murem, gdzie szept kroków jest jak wystrzał z karabinu i cisza na ulicy może prysnąć w każdej chwili, gdzie wspólnie pisk i zgrzyt i huk brzmią razem tak jak bitwa, a każde moje słowo może uruchomić wystrzał. Zatykam uszy myśląc, czy ty też to samo słyszysz, czy może ten sam sen już śnimy, każdy w swojej ciszy. Daleko wybuch zadrżał, drżą mi ręce aż do dzisiaj. Gdy chwytam w dłonie szklankę, na stołówce chcę się przysiąść. Wciąż klepią mnie po plecach, jeszcze chwila i do domu. Lecz w moim domu tutaj trzeba żyć już po kryjomu. Dotykam serca myśląc, czy ty też tak samo czujesz? Bo jeśli ten sam sen wciąż śnimy, to już nie chcę śnić go dłużej.
Synku, zobacz.
Co to jest?
Uszyłam ci taką kurtkę. Nieprzemakalna, zielona, dobrze zlewa się z otoczeniem. Tutaj w środku masz dwie kieszenie. Jeszcze tylko muszę do nich wszyć zamek. Dorobię ci jeszcze kaptur i rzepy przy rękawach, ale najpierw chciałam, żebyś przymierzył, czy w ogóle jest dobra. Przyda ci się w podróży.
E, jakiej, jakiej podróży?
No wiesz.
Nie, mamo, myślałem, że zamknęliśmy już ten temat. Mówiłem ci, że bez Nargis ja się nigdzie nie ruszam, nie zostawię jej tutaj.
Ech, miałam nadzieję, że zmądrzejesz. Zrobiłam ci kurtkę, mam też pieniądze. Samolot do Stambułu odlatuje dwa razy w tygodniu, a stamtąd jeszcze kawałek pieszo i będziesz bezpieczny w Europie. Na pewno dostaniesz azyl. Przecież twoje życie jest zagrożone.
A potem sprowadzisz na miejsce Nargis, mnie, Jawada.
Mamo, nie słyszałaś? Uszczelniają granice, budują mury. Pogranicznicy w Europie biją ludzi. Już w samej Grecji strzelają, gdy widzą, że ktoś próbuje przejść nielegalnie przez granicę. Turcja nie wpuszcza zresztą tych ludzi z powrotem. W listopadzie siedemdziesiąt osób utknęło na jakiejś małej wyspie na środku rzeki Ewros, nie mogąc ani iść dalej, ani zawrócić, bez jedzenia i wody. Znajomy próbował tak się dostać do Europy. Okradli go kilka razy. Gdy próbował nagrywać, jak Grecy ich biją, zniszczyli mu telefon, żeby filmy nie wyciekły do sieci. Zabrali im pieniądze. Dla żartu kazali się rozebrać i spalili ich ubrania. Niby nieznani sprawcy, ale wiadomo przecież, że, że Europie zależy, żeby nikt tam się nie przedostał.
Ale synuś, przecież masz dowody, że jeśli tu zostaniesz, zginiesz. Na pewno przydzielą ci status uchodźcy.
Nasz kraj na arenie międzynarodowej uznany jest jako bezpieczny.
To niemożliwe. Przecież tu nie jest bezpiecznie. Europa na pewno to zrozumie i przywita cię z otwartymi ramionami, synku.
Między Morzem Śródziemnym a Morzem Północnym są krainy, gdzie cały rok podobno kwitnie wiosna. Tam czasem motyl lub ptak przeleci nad głową. Tak jak u nas czasem bomba wybuchnie przed tobą. Więc, synku, pakuj plecak. Europa da ci szczęście. Tam trochę odpoczniesz i odżyjesz wreszcie. A nawet jeśli zginiesz w drodze do raju, lepsze to niż strzały od własnych sąsiadów.
Ale mamo, oni tam po drodze biją i kopią. Jest zimno, śpi się w krzakach, a czasem to nie ponton i patrzą z pogardą, że uciekłeś z domu, ale nigdy nie pytają z jakiego powodu.
Mówisz, że biją. Dzisiaj biją wszędzie. Gdy pobiją cię w Europie, to przynajmniej śladów nie będzie. Patrzą z pogardą, lecz pewnie budzisz podziw, bo wiedzą przecież, ile dni szedłeś i godzin. Zasieki budują, bo się boją zbrodniarzy. Dziś wszyscy się boją, takie mamy czasy. Nie musisz się tłumaczyć, gdy ktoś pyta cię o drogę.
Przecież widać, że idziesz z daleka i to całość na piechotę.
Ależ mamo, oni tam tylko plują i szydzą. Ktoś biznes robi, handluje cudzą krzywdą, podpisują konwencje, z których i tak nic nie wyniknie. Udają, że nie słyszą, póki całkiem nie zamilkniesz.
W Europie też potrafią być dobrzy i mili. Na pewno chcieli dobrze, ale znów się pogubili. Krzyczą, że my ścierwo, miernota i zero, lecz mnie się wydaje, że nie myślą na serio. A jeśli to, co mówisz, jest całkowitą prawdą, to czemu jeszcze nikt Europy nie nazwał oprawcą?
Mamo, oni tam mury budują wzdłuż granic. Zapominają, że ich przodkowie też kiedyś uciekali. Rozdają medale za krycie ludzi pod podłogą. A dziś do nas czują tylko wstręt i wrogość.
To chyba, lepiej zostać, nie
To chyba lepiej, zostać, niż wybierać się w nieznane, gdzie niechęć, pogarda i Nowy Testament, lepiej czekać, na wizę, dostać azyl wcześniej, polecieć samolotem, przejąć kontrolę grzecznie I chociaż pewnie śmierć nie przedtem tutaj czeka,
nieznane, czekać na wizę, polecieć samolotem, i czeka,
to tylko na lotnisku z wizą, zobaczył we mnie człowieka.
z wizą człowieka.
No, teraz leży jak ulał, w sam raz. Dużo kieszonek, skrócę ci rękawy, a nuż się zdecydujesz. Jeszcze ci tu zrobię taką sekretną kieszonkę.